No, wyłączyłem.
Chwała Jezusowi Chrystusowi. Najdrożsi Tydzień Jezusa Warszawa. Przez cały tydzień będziemy głosić Ewangelię, która jest mocą Boga ku zbawieniu każdego, kto uwierzy. Ewangelia ma potężną moc. Będzie się działo. Jezus jest bardziej realny niż wszystko, co widzą oczy fizyczne. To jest tydzień Jezusa, tydzień najważniejszej osoby, jaka istnieje we wszechświecie. Tego, który ma wszelką władzę w niebie i na ziemi. Tego, który żył, umarł i zmartwychwstał. Kochani, dwa tysiące lat temu Jezus przyszedł z nieba na ziemię i objawił nam wszystko, co powinniśmy wiedzieć o Królestwie Bożym. Jezus poszedł na krzyż Golgoty, umarł za nasze grzechy. Święta krew Jezusa daje życie. Krew Jezusa została przelana za moje i twoje grzechy. Najdrożsi każdy, każdy człowiek, który uwierzy, że Jezus jest Panem, zbawiony będzie. Wiele osób popełniło straszne grzechy i wydaje im się, że nie ma żadnych szans. Kochani, głosiłem dziesiątki razy w zakładach karnych. Głosiłem mordercom, ludziom najgorszym w tym społeczeństwie.
Co mam mówić? Nie odpuszczał mnie, nie odpuszczał mnie e, Pan Bóg, musiała żyć.
I widziałem, jak Duch Święty wylewa się na tych ludzi. Jezus wybacza każdy grzech.
Nie, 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 to nie potrzebne, to ja Nie, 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 to ja
Jeżeli przyjdziesz do Niego, zapragniesz Jego przebaczenia, będziesz pokutował, potężna łaska Boga wylewa się na twoje życie.
co дуже ważne to, co Pan,
Najdrożsi Jezus jest Panem.
to, co wy robicie, to, co wy тут робите, to bardzo ważne, bo tam jest, бачите,
Jezus jest drogą, prawdą i życiem. On ma wszelką władzę w niebie i na ziemi. Kochani, trzydzieści lat temu przyjąłem Jezusa do serca i przeżyłem chrzest Duchem Świętym. Miałem nadnaturalne spotkanie z Bogiem. Od tego momentu Jezus jest ze mną i według nauki Biblii jestem świątynią Ducha Świętego. Kochani, każdy, kto przyjdzie do Boga, otrzyma Ducha Świętego, ducha mocy, miłości i zdrowego umysłu. Jezus mówi, nigdy się niczego nie bój, bo ja jestem z tobą. Ja cię nigdy nie opuszczę, nigdy cię nie zostawię. Zaufaj Jezusowi, bo On jest drogą, prawdą i życiem. Kochani, Jezus jest światłością świata, On jest królem tej ziemi, On jest tym, który żył, umarł i zmartwychwstał.
Czytajcie Pismo Święte i wierzcie Ewangelii. Ufajcie Jezusowi, bo On jest najbardziej wiarygodną osobą we wszechświecie. On nigdy nie skłamał, nigdy nie zgrzeszył. Każdy, kto przyjdzie do Chrystusa, otrzymuje życie wieczne. Najdrożsi na ziemi jest szatan, antychryst, który kradnie, zarzyna i wytraca. Wszyscy widzimy wypadki, kataklizmy, tragedie. Wszyscy widzimy, że jest tyle zła na świecie. Ale Jezus objawił się po to, aby zniweczyć dzieła diabelskie. Jezus przyszedł z nieba na ziemię, przelał krew na krzyżu Golgoty i pokonał śmierć. On zmartwychwstał. Kochani, śmierć jest pokonana. Jeżeli przyjmiesz Jezusa do serca jako Zbawiciela, masz gwarancję życia wiecznego. Śmierć nie ma żadnej władzy nad tymi, którzy ufają Jezusowi. Jezus jest Panem życia. Więc najdrożsi, modlimy się, aby Duch Święty się wylewał, aby zbawiał, uwalniał i uzdrawiał. I kochani, czytajcie Biblię i bądźcie błogosławieni. Amen.